Witam w ostatnim filmie, ale spokojnie, kariery jeszcze nie kończę. Ostatni film z oryginalnym wydechem, bo już za parę dni dokładnie wymieniamy wydech. W następnych odcinkach będzie tu pogrom, będziemy straszyć na, na mieście. Pogoda nam dzisiaj dopisuje. Pierwsze zamówienie, ukraińskie jadło. Tego co widzę, to coraz więcej osób się decyduje właśnie na tego typu jedzenie niż naszą taką polską kuchnię. Dobry, osiem trzy sześć. Dzięki. Tu standardowo karkówka z pieca z ziemniakami, surówką. To jest to, co kiedyś miałem anulowane. No z tym za daleko nie jedziemy, półtora kilometra. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie będzie takich problemów, jak to było w poprzednim, że nie było zamówień. Tak jak wam mówiłem, najważniejsze, żeby była płynność. Jeżeli będzie płynność, będą pieniądze. Jeb, z piskiem, ładnie kobieta. Tak kobiety powinny jeździć. A, ja mam telefon do góry nogami, się zastanawiam, dlaczego ja mam... <laughs> Tu tak, na chama staniemy. Pytanie do was, co byście do niego jeszcze dołożyli? Dajcie znać w komentarzu. No chyba się dzisiaj nie dodzwonię do klienta. W takiej sytuacji trzeba zgłosić, że klient jest nieobecny. Musiałbym na dniach jeszcze te moto przemyć, bo jest dosyć takie usyfione na tym czarnym macie, to strasznie widać. Tą naklejkę miałem odkleić, przyznam się bez bicia, że wypadło mi to z głowy. Na następny odcinek myślę, że już to będzie zdjęte. Dobra, dostałem wiadomość, że... A, już do pana schodzę. Dobra, udało mi się wejść, ja już nie chciałem do góry jechać. Mamy wszystko. Tak. Dzwoniło, dzwoniło i, i nic. To na telefon też dzwoniłem, też była poczta.
Aha, to mi z Łodzi coś przyszło.
A to właśnie to jest ten numer, no.
Aha, dobrze, to dziękuję bardzo.
Dzięki, do widzenia. Ja już myślałem, że nic mi nie wpadnie, dobra. Czyli jednak do klienta telefon dzwonił. Klienci chyba się boją y, odbierać takich telefonów, bo często naciągacze dzwonią. Dobrze! Nie ma lekko. Ja chyba przestanę na tym sporcie <laughs> jeździć, bo cały czas jak mu odkręcasz, to na tą gumę idzie. No ty co? Co, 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 co? <laughs> Nie, on go nie wpuszczał, bo ten kierunek wrzucił na, kieru na, na chodnik. O, jaka Porszawka sobie wjeżdża na myjnie. R K R, R sto dwadzieścia pięć, kurde, fajnie wygląda. Mi się, mi się zawsze R K podobała.
Od kiedy masz M T K?
No to nie śledzisz mnie w takim razie.
No, nie śledzi.
<laughs>
TikToka nie oglądam. Na Instagrama też.
Siema. Pierwsza gotówka do pobrania dzisiaj. No ładnie. Kur... Mać. Co jest z tymi ludźmi nie tak? Muszę was w ogóle przeprosić, że nie widzicie odbioru tego maka, ale kamerę wyłączyłem, bo myślałem, że będę tam dłużej czekał. A, to jest te Porsche, co na myjni było chyba. S jeden Turbo, no. Kurde, ale bym się z nim chwycił. Myślicie, że takie sto dwadzieścia koni w moim moto dałoby radę z takim Porszakiem? Myślę, że ten start może byłby mój, potem by mnie gościu porobił. A, zapomniałem, że dobra, ja go lepiej zgaszę, bo i tak będę musiał wydać hajs. Coś tu mam na wydanie. Dobry. siedemdziesiąt osiem mamy.
osiemdziesiąt. Stówka. Wszystko. Dzięki, miłego. O, kebab pojdy. I to już jest trzecie zamówienie za osiem złotych. Musimy w tej godzinie, mamy piętnaście minut, żeby to opędzlować. Wyjdzie nam ledwo dwadzieścia cztery. Daj spokój. Na tych krótkich trasach jakoś na moto za bardzo nie zyskuje, tak mi się wydaje. Tu pani na rowerze ostro jedzie. Takiego trzeba sobie kupić, można jeździć potem zajebiście na delivery. Jakaś tam kolejka niby jest. Za ile nie mają tego gotowe zamówienie? cztery minuty. Cześć Glovo, za ile będziecie mieli? Dobra. Dzięki. Wycieczka na czwarte. Trochę się rozgrzejemy. <laughs> Jaki lud. To jest to, co mówiłem wam ostatnio. Jak zagazujesz tak głośno, to ludzie się patrzą, bo myślą, że coś odwalili. A ja sobie po prostu tak o, z czapy robię. Tak w ogóle fajnie, jak sobie tak wiesz. <laughs> Nawet nie musisz się za bardzo nad tym, wiesz, wyrężać. Pociągniesz, przytrzymasz i on już sobie już sam jedzie. A, aż gołębie uciekają. Uff, wszystko. Dzięki, do widzenia. Ale się kur... zmęczyłem. Znowu ukraińskie jadło? No, dwa razy żurek, będzie wyzwanie. Musiałbym ogarnąć jeden ważny temat z gumowaniem, żeby z tej jedynki go na tą dwójkę przebijać, żeby on na tej dwójce jechał, wtedy będzie lepiej powinien, powinien iść. Jak tak stoisz w termoubraniach, to strasznie ciepło jest, normalnie aż czuję, że paruje. Dzięki. Te żurki są jakoś zabezpieczone, one się nie powinny wylać chyba, co? Te... To się zaraz okaże, czy się nie rozleją. Nie, muszę jechać jakoś ostrożnie z tym, bo ja też tu nie mam żadnej misji społecznej, żeby te zamówienia psuć, rozlewać. Nim jeszcze pojadę, to zadzwonię do klienta, upewnić się, czy, czy to jest na pewno ta firma. Dzień dobry, kurier Glovo, to jest Teneko?
Tak.
Na główną bramę, tak?
Tak, tak.
Dobra, będę tam za jakieś pięć osiem minut.
Aha, a pan co wiezie teraz?
No, ukraińskie jadło. Uhuhu, ale ziołem jedzie! <laughs> Dobre pytanie, czy te dziewczyny tam jechały z koksem? Jak tak, no to jestem pełen podziwu, podziwu, nie? Kurde, miałem jechać spokojnie. W ogóle taki fun fact, że za niedługo będą zmieniane tablice rejestracyjne na Śląsku i zamiast S jako Śląsk będzie I. Katowice na przykład nie będą S K Śląsk Katowice, tylko będzie I K. Dawaj, dawaj. Ohoho. No mi zjechał, nie wiem. Czasami zastanawiam się, czy ludzie mi faktycznie zjeżdżają, czy tak wiecie. Chyba ziutek na nas czeka już. Dobra, to...
Mm. A, to nie do niego było. Dobra, to pana, tak rozumiem. O, to mamy w całości dwa żurki, nie? Dzięki, do widzenia. O, już jadą po, na, po nas. Co nam zaoferują? McDonald's osiem złotych. To jest normalnie śmianie się kurierowi w pysk, nie? Piąte zamówienie i tylko jedno zamówienie za dziewięć złotych, reszta ósemki. No to kur... jak ja mam na chleb zarobić? Ej, w sumie przeparkuję sobie w drugie miejsce. Myślę, że to będzie odpowiednie. O, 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 jest jakaś koleżanka. Hej, ej, dzwonek działa, tak? sześć trzy cztery. osiem siedem dziewięć?
Te trzy ostatnie z tego drugiego.
Dobra, okej, dzięki. Chłopie, tutaj to jest ekspres. Aż się chce pracować. Kur... Ty, normalnie mi koło ślizgło. No to jest to, co mówiłem. Tu trzeba się mocno pilnować, bo ta opona już nie będzie taka rozgrzana jak zawsze, nie? Oho, ho, ho, ty. Aż pies im wypadł z auta, kurde. Dobra, tak stanę po prostu i tyle. Zdrówko. Tutaj z Maćkiem?
Tak.
Wszystko. Dziękuję, do widzenia. Nie wiem, czy słyszeliście, ale tam sobie pan berknął. Mu powiedziałem zdrówko. A, niech ma na zdrówko. Ej, Szeryf Gastro. Pierwszy, pierwszy taki lokal mamy. Nigdy czegoś takiego nie było. Tutaj jeździmy spokojnie, ponieważ panowie niebiescy bardzo często tutaj suszą. Fajnie, że Rybnik się delikatnie rozwija pod względem tych lokali. Coś nowego mamy, a nie ciągle odgrzewany kotlet. O, tu widzę, fajna miejscówka jest. Tutaj się wchodzi? Dobry. To jakaś nowość widzę, bo chyba od niedawna jesteście u nas.
No ile, dwa tygodnie?
O.
Jeszcze pięć sekund i będzie, dobra?
Człowiek się wyszedł tylko dotlenić, a już zamówienie przynieśli. Fajnie, miło. Jeżeli ściągnie nas gdzieś na centrum, tamtąd, no to już taka kwota po... Ej, co to się odwaliło? Ej, słyszeliście to? Co to był za dźwięk? Już taka kwota po... Ej, aż normalnie zbroję obsrałem. Ja mam nadzieję, że tylko po kamieniu przejechałem. Normalnie dźwięk jakby coś się urwało. Ja nie chcę tego miecia dawać na gwarancję. Na przyszły sezon na pewno się zapiszę na jakieś treningi, bo chciałbym bardziej zacząć w zakrętach yy, pracować. Bo wiecie, taka jazda po trzydzieści na godzinę w zakręcie to nie jest jazda, nie? Ja też biorę pod uwagę fakt, że <laughs> po tym zamówieniu nam nic nie wpadnie. Dzień dobry, kurier Glovo. To jest jakiś dom, blok?
To jest taki budynek, nie wiem, czy kojarzy pan siedzibę gołębiarzy?
No właśnie jestem pod tym takim hangarem jakby, na tym parkingu.
O, jest pan, dobra, widzę pana.
Dzień dobry. A co chodzi z tymi gołębiarzami?
No oni mają siedzibę tutaj na górze, my wynajmujemy od nich.
A, ale w sensie, że oni tutaj hodują gołębie, tak?
O nie, hodować chyba nie, raczej przyjeżdżają tutaj je wypuszczać co jakiś czas.
Proszę bardzo, wszystko.
Dziękuję.
Również, do widzenia. Chwila prawdy. Jeb, dostaliśmy! <laughs> Za piętnaście złotych ja cię Ja się już nie dziwię, dlaczego kurierzy nie chcą jeździć na Glovo, no bo słuchajcie, za takie stawki to pracować tutaj cały dzień do dostaniesz. Akurat fajna sprawa, bo te zamówienie skończymy na centrum i potem może coś dostaniemy tu jeszcze w miarę blisko i robota się skończy w centrum, a to najbardziej lubię. Oj, ja już tu chciałem ostatnio przyjechać, ale nie było okazji. Uhu! Ale to drze mordę. Przyjedziemy tutaj po wymianie wydechu. O, to będzie ja pierdolę. Dźgniemy go. Jak tak dobrze go wyczujemy, no to można go fajnie pocisnąć, nie? Dla młodego nie dam. Niby za sześć minut ma być gotowe. Tak, żebyśmy się jeszcze wyrobili z jednym zamówieniem. Glovo? To już mu się szybki skończyły. I na taśmę będzie to kleił. No, to jest agent. Dzięki. siedemnasta pięćdziesiąt siedem na miejscu. Trzy minuty będą, żeby wpadło nam jeszcze zamówienie. <laughs> Co ty ko- gościu robisz? Od kiedy się robi pierw manewr, <laughs> a później kierunek? <laughs> O, Espek dziewiątka. Ja tym golfem. To jest... <laughs> Co za chłop! <laughs> Ej, czemu ma czerwony kierunek? To jest jakaś ładna Porszawka. W Rybniku ludzie są coraz bogatsi. Dziwi mnie, że Google pokazuje tutaj na niebieską trasę, jak tu powinno być na czerwono, przecież to jest korek normalnie. Tak, tak, trzeba wyprzedzać, omijać i, i tak dalej. <laughs> To ja odpalam na tym mieście. Te kebaby w tej torbie to tam tak, tak latają. Tylko gdzie te moto postawić? Tutaj postawimy na podjeździe. Mam nadzieję, że się tam nikt na nas nie obrazi. Patrz, nie chcę tego zak... O, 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 dostaliśmy jeszcze. Pierogarnia. Dobry. Wszystko. Również do widzenia. Ej, normalnie moto zagrzałem, sto trzy stopnie. I to jest zajebisty dzień. Przychodzisz, jeździsz. Nigdzie nie czekasz w lokalach. Taka robota to jest piękna. Gdyby jeszcze tutaj trochę te stawki były większe, tak o pięćdziesiąt procent, to by była miazga po prostu. Na tą pierogarnię to sobie z góry wjedziemy. Trochę się stoczymy. Znaczy w sensie motocykl stoczy się, nie ja. Teraz jest otwarte dla dostawców od siedemnastej do dziewiętnastej. O, gotowe do odbioru, zajebiście. <laughs> No, to było groźne.
Dobra, wierzę na słowo, że to będzie moje. Ale mnie wystraszyła. Oni kroku dalej. Jak na osiemnastą trzy to jeszcze w miarę jest jasno. Ja chyba się w czasie cofam. Teraz jak deszcz pada, to trzeba włączyć tryb rain. I teraz mogę mu odkręcać do woli, pa. Chyba tutaj. Co to jest? Zakład pogrzebowy. A nie. Ja to zawsze w tą pogodę muszę trafić. Idealnie. E, dzień dobry, kurier Glovo. To jest tutaj, gdzie ten jest gabinet kosmetyczny, czy to za wyżej pojechałem? Okej, dobra, to zostawić tutaj pod tymi, pod tym studio kosmetyczne, tak? Okej, dobra. Dziękuję. Nic nie rozumiem, ale buja. Jak dobrze zrozumiałem, to chyba tutaj miałem to zostawić po prostu i tyle. I w tym momencie mnie zatkało. Od szesnastej do osiemnastej osiemdziesiąt czternaście. Cztery dychy na godzinę. Dwójka na piwku. Przecież takie gówna siadały. Zostaw ziomek łapkę, a my się widzimy za tydzień z nowym wydechem. Będzie rozpierdol.